Witam serdecznie. Dzisiaj gotujemy zupę lane kluski. Na początek postawiliśmy wywar gotować, czyli do zimnej wody włożyliśmy pałkę z kurczaka. Zagotowała się woda, odszumowaliśmy, czyli zebraliśmy wszystkie te brudy. I teraz dorzucamy do zupy warzywa, czyli marchewkę startą na dużych oczkach, seler, por, pietruszka w kawałku. Jeżeli ktoś lubi warzywa, pietruszkę i selera również może zetrzeć na tarce o dużych oczkach. Taki bulion przyprawiamy, czyli sól, pieprz, papryka ostra, przyprawa do y, zup w płynie, kostka rosołowa i gotujemy chwilę, żeby wszystkie y, smaki, wszystkie wartościowe rzeczy z tych warzyw w, przedostały się do naszego bulionu. Po chwili wyjmujemy nasze warzywa i ten bulion nam się troszeczkę dalej gotuje na wolnym ogniu, a w międzyczasie robimy nasze kluseczki. Czyli jajka mieszamy z mąką. Nie wrzucamy całej mąki na raz, musimy sprawdzać cały czas konsystencję tych, te, tych klusek. Czyli mieszamy powolutku tą mąkę z tymi jajkami roztrzepujemy. Jak Państwo widzą, nie używam normalnej trzepaczki, ponieważ na końcu będziemy te nasze kluseczki blendować, żeby miały jednolitą, taką całkowicie jednolitą konsystencję. Dorzucamy znowu mąki, mieszamy. Dolewamy trochę wody, żeby kluski miały fajną, mniejszą konsystencję. I tak jak Państwo widzą, blendujemy. Możemy blendować i później znowu dorzucić mąki, jeżeli nasze kluseczki, właściwie ciasto na kluseczki będzie za rzadkie lub za gęste. Jeżeli będzie za gęste, no to dolejemy wody. Teraz najsprytniejszym urządzeniem, jakie znalazłam, czyli przez lejek, nabieramy nasz farsz na lejek i będzie on powolutku sobie przeciekał, a my będziemy nożem odcinać kluseczki. Na początek, jak jest ich mało, one same będą lądować w wywarze, nic nie trzeba robić. Później starajmy się tym nożem zagłębić je, żeby od razu złapały kształt. Taką zupę jeszcze chwilę gotujemy na wolnym ogniu, żeby kluseczki zmiękły. No i podajemy. Życzę smacznego i zapraszam na kolejne przepisy.